Dzień dobry, nazywam się Laura Korolczuk i ukończyłam Poznańską Szkołę Baletową. Z Poznania do Łodzi przyjechałam w sumie za pracą, ponieważ dostałam angaż w Teatrze Wielkim w Łodzi i gdzieś tam zawsze z tyłu głowy wiedziałam, że chcę pójść na studia. Dobrze się okazało, ponieważ mój starszy kolega z teatru powiedział, że studiuje na Akademii Humanistyczno-Ekonomicznej, która jest w sumie po sąsiedzku, i studiuję tam na kierunku pedagogika tańca. Stwierdziłam, że tak, to jest coś dla mnie, ponieważ jak wiadomo, czynnym <laughs> tancerzem nie można być całe życie, a ludzkie ciało ma jakieś tam swoje ograniczenia. Dlatego jako pedagog będę mogła dzielić się wiedzą zdobytą na uczelni, jak i własnym doświadczeniem. Dlaczego zdecydowałam się na zostanie ambasadorem? Ponieważ bardzo dobrze wspominam czas spędzony na uczelni. Przede wszystkim nie tylko to, że zdobyłam wielką wiedzę, ale byliśmy jedną wielką rodziną i może też trochę z sentymentu, sama w sumie nie wiem. <laughs>